Największym przysmakiem misia Blumka jest miód, który jest bardzo słodki. Miód produkują dzikie pszczoły mieszkające w lesie lub domowe mieszkające w specjalnych domkach. Misio Blumek, przyglądając się, jak dzikie pszczoły pilnują swojego ula wiszącego na gałęzi drzewa, pomyślał, że trudno będzie się tam dostać po miodek. Jednak pokusa była duża, a w brzuszku burczało. Widząc pobliską pasiekę, w której pszczelarz zbierał miód, postanowił podebrać trochę miodku. Po cichu zakradł się, niezauważony, i kiedy wszyscy byli zajęci pracą, zabrał dwa słoiki. Siedząc szczęśliwy pod drzewem, zajadał miodek łapką tak długo, aż zjadł wszystko naraz. To nie był dobry pomysł, ponieważ rozbolał Blumka brzuszek od tak dużej ilości miodku.